Dzień dobry, witam Państwa na konferencji po meczu dwudziestej piątej kolejki czwartej Ligi Grupy Łódzkiej. Witam trenerów obu drużyn. Jako pierwszego o komentarz poproszę trenera zespołu K S Paradyż, pana Zbigniewa Podsiebierskiego.
Przychodzi mi taka myśl, że dzisiaj chyba z Widzewem by było trudno wygrać, nawet z tego względu, że do przerwy nawet wiatr sprzyjał przeciwnikowi. Silna wichura, nawet troszeczkę deszczu. Nie mogliśmy piłki wybić dosyć daleko, wracała z powrotem na naszą połowę, a po przerwie ten wiatr całkiem ustał, słoneczko zajaśniało i, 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 i grając my z wiatrem, tego wiatru w zasadzie nie mieliśmy. Ale to tak na wstępie. Na pewno trzeba pogratulować Widzewowi, bo zawodnicy Widzewa dzisiaj wykazali sporą determinację. Wiedzieli, ile mają punktów, wiedzieli, na jakiej pozycji my jesteśmy, ile my mamy punktów i przy przegranym, a przy wygranym meczu różnica punktowa była dosyć spora. Zatem mówiło się, że gramy o sześć punktów. Różnica się zmniejszyła do trzech punktów. Widzew wszedł w dalszym ciągu w grę, walczy o awans, natomiast nasza determinacja dzisiaj była o wiele mniejsza. Pretensje mogę mieć w pewnych momentach do chłopaków, że nie wyzwolili z siebie czegoś, co, co u zawodników będących liderem powinno brylować, to znaczy chęć odzyskania wyniku, uzyskania dobrego wyniku. Gdzieś byli zdeprymowani, nie biegali tak jak, jak, jak mogli biegać, no ale tutaj to kwestia może jest jakieś usprawiedliwienie, środowy mecz, wolałbym, żeby był ten mecz w sobotę, wszyscy pracują, idą do pracy o piątej, szóstej, siódmej, to podróż, no, coś w tym, to, coś w tym nie zadziałało. No oczywiście strona taka też, że przyzwyczajeni jesteśmy do gry w, w, nie przy tak licznej publice, która dopinguje e, swój zespół. To też e, co niektórych zawodników mogło zdeprymować, którzy przy takiej publice nie grywali, ale już większość raczej takie spotkania e, e, zaliczała. Także podsumowując moją wypowiedź, determinacja była po, po stronie przeciwnika o wiele większa i dzisiaj tą determinacją, wolą uzyskania wyniku pozytywnego Wygrali i oczywiście dzięki temu zbliżyli się do nas na trzy punkty.
Dziękujemy za wypowiedź. Teraz o komentarz poprosimy trenera gospodarzy, pana Marcina Płuskę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Na pewno bardzo ważne punkty dla nas, był to ważny mecz dla układu tabeli, bo tak jak powiedział tutaj trener gości, zbliżyliśmy się do nich już na trzy punkty i w dalszym ciągu będziemy wywierać presję na przeciwnikach naszą dobrą grą i zwycięstwami, by iść jak najwyżej. Co do samego meczu, wiedzieliśmy od początku, w jaki sposób buduje swoje ataki zespół z Paradyża. Wiedzieliśmy, że będą oni grać dłuższą piłką i dlatego też zagraliśmy trochę inaczej niż w poprzednich meczach. W poprzednich spotkaniach graliśmy wysoko, od razu siadaliśmy na przeciwniku, a dzisiaj poczekaliśmy na kole w pressingu średnim, tak? Dlatego łatwiej było nam zbierać te wszystkie, zbierać nam zarówno pierwszą, jak i drugą piłkę i nastawiliśmy się na transfer pozytywny, tak? Czyli szybkie przejście z obrony do ataku i moim zdaniem no, funkcjonowało to dobrze. Do przerwy prowadziliśmy jeden zero. Mogliśmy strzelić jeszcze jedną bramkę, wtedy byłoby na pewno trochę spokojniej. A druga połowa, no to w dalszym ciągu konsekwencja i determinacja w realizacji założeń, których sobie, które sobie nakreśliliśmy w przerwie. Dodatkowo. I co? No, cieszymy się, że wygraliśmy, ale już ten czas radości powoli mija i koncentrujemy się na kolejnym spotkaniu, które już w sobotę.
Dziękujemy za komentarz. W takim razie proponuję przejść do pytań. Czy mamy jakieś pytania do trenera gości? W takim razie przejdźmy do pytań do trenera gospodarzy, pana Marcina Płuski. Czy są takie pytania?
Ja mam pytanie, czy ten Widzew dzisiejszy, a ten Widzew w porównaniu z w meczu z Astorią Szczerców, który pan, znaczy, to, to był taki Widzew, jaki pan by chciał oglądać, tę tą drużynę?
Znaczy, wie pan co, no to jeżeli chodzi o mecz z Astorią, a mecz dzisiejszy, to no, są całkiem dwa inne spotkania, tak?
Zupełnie dwa mecze, nie?
W Szczercowie dużo węższe boisko, trudniej grało się w piłkę, a też nasze założenia na ten mecz były inne, bo tak jak powiedziałem tutaj wcześniej, z Astorią chcieliśmy grać od razu wysoko, zabierać tą piłkę jak najwyżej i to nam tam się udawało, tak? No bo też utrzymywaliśmy się przy piłce, kontrolowaliśmy te wydarzenia, graliśmy z jednej na drugą stronę, a dzisiaj no po prostu czekaliśmy, tak? Założenie było takie, żeby przejść atakiem szybkim jak najszybciej pod bramkę rywala, dlatego się cofnęliśmy, żeby ta linia obrony zespołu z Paradyża była możliwie jak najwyżej.
<clears throat> Jeszcze, trenerze, jedno pytanie, bo bardzo dobrze spisują się kolejny raz skrzydłowi i są skuteczni. Mam na myśli Patryka Strusa, Bartłomieja Gronka. Natomiast no, cały czas czekamy na takie poważniejsze przebudzenie nominalnych napastników Michała Bondary i Roberta Kowalczyka.
No, no, nasz zespół też cechuje wszechstronność, tak? Każdy z zawodników, y, który gra, jest tak samo odpowiedzialny za zdobywanie goli, jak i bronienie. No to w końcowym rozrachunku nie ma to, y, nie ma to znaczenia, tak? Czy pięć bramek strzelił środkowy obrońca, czy pięć środkowy napastnik, tak? Każdy z nich ma swoje zadania indywidualne i dzisiaj wywiązali się z nich y, bardzo dobrze.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania do trenera Puski? Wobec tego dziękuję za y, obecność na tej konferencji. Dodam jeszcze na koniec, że mecz obejrzało tysiąc dziewięćset siedemdziesięciu widzów.